E, hej, idę właśnie na najważniejszą premierę roku, czyli Szybkich i Wściekłych dziesięć, żeby spotkać się z, nie uwierzycie, Sung Kangiem we własnej osobie. Będę rozmawiał o tym, dlaczego Han przeżył. To będzie niesamowite spotkanie, także trzymajcie kciuki, żebym tego nie zawalił. Panie Kang, nareszcie pana spotkałem. Proszę mi powiedzieć, dlaczego Han umiera w Szybkich i Wściekłych, a później zmartwychwstaje. W ogóle nie spodziewałem się, że pan mówi po polsku. To jest niesamowite, co pan robi dla polskich fanów. E, Świetne, świetne, naprawdę.
No comment.
Panie Kang, proszę poczekać, niech mi pan opowie, co się stało z Hanem, dlaczego wrócił.
Kurwa, kim ty jesteś, ja pierdolę, spierdalaj.
Ale panie, dlaczego...
Nie jestem kurwa kim tam Samsungiem czy jakimś tam kurwa.
Ale panie Kang, dlaczego jest pan taki niemiły? No cóż, próbowałem, to był właśnie y, Sung Kang, to było niesamowite spotkanie. Szybcy i Wściekli dziesięć. A może Szybkie dziesięć?
Not one of the titles is in the same structure as any of the other titles. The Fast and the Furious. Too Fast, Too Furious. Fast and Furious! <laughs> Furious seven! <laughs> Is it The Fast and the Furious nine? No, it's F nine colon The Fast Saga.
W sumie chyba już nikt nie wie, jak nazywać te filmy, ale za to wiem, jak wyszła najnowsza odsłona tej serii, bo byłem na niej wczoraj w kinie, więc to pora, aby usiąść przy grillu, otworzyć koronę i zabrać się za recenzję. W zasadzie tak właśnie wyglądał mój dzisiejszy dzień, tylko bez korony, stąd moja opalenizna na czole, bo zabrałem się za samochód. To będzie nieco inny film niż zwykle robię. Zamiast zacząć od ogólnego opisu filmu, podzielę go po prostu na warstwy. W ten sposób ominiemy spoilery dla osób, które filmu jeszcze nie widziały. Chcę spojrzeć na Fast X w sposób trochę inny, bo jest to film ciekawy, w zasadzie zaskakujący jako dla mnie fana Szybkich i Wściekłych. No to zadajmy sobie proste pytanie, czy Fast X to ogółem dobry film? Więc dla osób, które serii nie oglądają albo może widziały jedną czy dwie odsłony, w dużym skrócie Fast X to film pełen akcji, ale nieco mniej kosmicznej niż trzy ostatnie odsłony, szczególnie ostatnia. Do tego jest już naprawdę sporo science fiction, mimo właśnie tego, co powiedziałem przed chwilą, ale jest tutaj po prostu sporo takiego avengeryzmu, w sensie po prostu jest dużo scen, które jakbyście wsadzili do takiego Infinity War, to nikt by się nie zorientował, że to nie Avengers, tylko Szybcy i Wściekli. Ale wciąż, jeśli odrzucały was poprzednie odsłony, no to ta też was odrzuci. Fizyka jak zwykle nie istnieje, Vin Diesel jest wręcz półbogiem, ale myślę, że to było wiadome gdzieś od czwartej części serii, więc było już naprawdę sporo czasu, żeby oswoić się z tą myślą. To miejscami wręcz była taka komedia akcji, mimo że oczywiście nią nie była.
Ale było naprawdę dużo dobrych, śmiesznych scen. Widać, że twórcy mieli o wiele większy dystans do wielu postaci niż wcześniej. Wszyscy mieli większy dystans oczywiście poza Vinem Dieslem, który nigdy nie ma dystansu do siebie. To trochę jak z oglądaniem The Rooma, tylko że zamiast Tomiego Wiseau mamy właśnie Vina Diesla. To on jako jedyny traktuje jeszcze tą serię poważnie. Myślę, że widzowie również traktują ją o wiele mniej poważnie niż Vin Diesel. Co do fabuły, to tutaj i tak będzie grała dla was mniejszą rolę. Zresztą nie oszukujmy się, ona ma już naprawdę mało sensu tak czy inaczej. Najważniejsze jest to, że mamy te same postaci. Jedne zmartwychwstają, drugie umierają, trzeci są nieśmiertelni. Wszystko w zależności od tego, ile wytwórnia jest w stanie za nich zapłacić. I właśnie tak się toczy życie w rodzinie Toretto. Jak zwykle po prostu opera mydlana z samochodami, choć tym razem w zupełnie innych tonach. I to by było na tyle ode mnie dla osób, które nie oglądają serii. Myślę, że jeśli potrafilibyście się zdystansować do tego filmu, no to mógłby być nawet okej, ale po co robić to na siłę, więc myślę, że po prostu wam się nie spodoba. Także to tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego razu. Dobra, poszli teraz wszyscy ci, którzy będą najbardziej narzekać, a w zasadzie nawet nie interesuje ich ta seria. Więc, szanowni fani serii Szybcy i Wściekli, nie lubię szufladkować ludzi, ale myślę, że na potrzeby tego filmu dobrze by było was podzielić na dwie kategorie. Pierwsza grupa to osoby, które ubolewają, że ta seria to już nie wyścigi samochodowe, chociaż nawiasem mówiąc, ta seria nigdy nie była o wyścigach samochodowych. W sensie tylko Tokyo Drift tutaj wychodzi przed szereg, bo to jest jedyna odsłona, w której wyścigi grały główną rolę tak naprawdę. W innych częściach, w zasadzie poza za szybkimi i za wściekłymi, w zasadzie najważniejsze były pościgi i akcja. Wyścigi były na drugim miejscu co najwyżej. Druga grupa osób to te, które lubią i oglądają tą serię i to wcale nie oznacza, że jej nie krytykują. Ja sam należę właśnie do tej grupy. Chodzi po prostu o to, że to osoby, które widziały wszystkie części. I myślę, że tą grupę zostawimy sobie na koniec. Teraz porozmawiajmy o tej pierwszej. Czy to jest film dla was? Czy to jest film dla kogoś, komu podobały się, nie wiem, pierwsze trzy części? Albo przynajmniej pierwsze pięć części, może pierwsze siedem części, bo to przecież w siódmej części umiera Paul Walker. Ehm, no, nie. Nie spodoba wam się ten film. Jeśli macie punkt zaczepienia w postaci którejś z poprzednich części, ale nie ostatnich, gdzie rura wydechowa goryczy się dla was przełamała, to i tak uznacie, że ten film to dla was za wiele. To dalej absurdalne motoryzacyjne science fiction. Żeby nie było, nie krytykuję was. Rozumiem wasze podejście. Po prostu myślę, że bez sensu zmuszać się do czegoś, co i tak wam się nie spodoba. Przeskok w tym, co się dzieje w takiej czwórce, a w dziesiątce jest gigantyczny. Jeśli narzekacie na brak Wyścigów, to tutaj wyścig jest tylko jeden. Jest naprawdę mało znaczący, zresztą ma mało wspólnego z wyścigami znanymi z poprzednich odsłon. Pościgi z drugiej strony, ich będzie sporo. W zasadzie to właśnie one moim zdaniem są głównym motywem serii wraz z dziwną interpretacją walki dobra ze złem. Jeśli rzuciliście serię po ósemce, to powiem tak, moim zdaniem dziesiątka jest lepsza niż część ósma i dziewiąta, ale na zakończenie dla osób zniesmaczonych serią powiem, że też liczę, że kiedyś dziura na rynku zostanie ogarnięta rebootem przez ludzi, którzy kochają samochody tak samo jak ja. Taki Tokyo Drift dwa, niby połączony z resztą, ale no nie do końca. Nazwijmy to może Wściekli i szybcy. Niech zrobią to, dopóki ma to sens, bo niedługo świat przejmą samochody autonomiczne i elektryczne, a nie wyobrażam sobie, że seria pójdzie w kierunku następcy Vina Diesla i Paula Walkera w samochodzie elektrycznym, który zresztą będzie po prostu sam jechał. Może po prostu zróbmy zrzutkę na polską produkcję, która nie będzie Diablo? Przecież nasza polska scena tuningowa naprawdę ma się czym chwalić. No ale dobra, nie zbaczajmy za daleko. No dobrze. To teraz przejdźmy do tak zwanego mięsa. Szanowna rodzino, szanowni fani szybkich i wściekłych w całej okazałości. Spójrzmy na Fast X z perspektywy osób, które dystansują się do tej serii i oglądają wszystkie odsłony. Jaki ten film będzie dla was? Bo pytanie oczywiście nie brzmi, czy go obejrzycie. Tak, wiem, że obejrzycie. Fast X ewidentnie powstał dla fanów. Klimat jest o wiele lżejszy niż przykładowo w ósemce, gdzie był naprawdę ciężki i dla mnie wręcz była to odsłona bardzo nudna. Przypomnijcie sobie, jak wyglądała dziewiątka i podkręćcie humor twórców o jakieś pięćdziesiąt procent. Ja wyobrażam sobie to tak, że twórcy siedzieli w pokoju z Vinem Dieslem, dużo zjarali i obejrzeli Avengersów. Na dowód jest nawet jedna scena w tej odsłonie, w której Han je bardzo śmieszne ciastka. Nie będę wam jej spoilerował, ale to jest świetna scena. W każdym razie twórcy w końcu zaczęli słuchać swojej grupy docelowej, czyli nas, osób, które właśnie dystansują się do serii, które lubią się pośmiać z absurdów tej serii i poprawili naprawdę sporo kwestii. Po pierwsze, w końcu mamy świetnego antagonistę. Dante Reyes jest, jest po prostu niesamowity. Człowieka, który jest zły do szpiku kości. W zasadzie to nie jako osoba, on po prostu się mści na Dominiku Toretto. Jako osoba jest naprawdę ciekawą postacią, bo jak Jason Momoa dobrze go zagrał, jestem naprawdę pod wrażeniem. To jest człowiek, który uratował w zasadzie całą tą odsłonę. W zasadzie nie wiem, czy tą postać napisali pod niego, czy ta postać już istniała i go wrzucili na nią, bo moim zdaniem on zagrał tak, jakby grał sam siebie. Jest mega naturalny w tej roli. Cała reszta aktorów w filmie po prostu nie dorasta mu do pięt. Bez niego ten film byłby dziesięć razy gorszy. To, co bardzo mi się spodobało w tej odsłonie, to to, że w końcu zrozumiałem, dlaczego antagonista jest zły, czyli jakie motywacje za tym stoją. Zamiast bezmyślnego klasyka w tej serii, czyli uuu, on jest zły.
On pragnie pieniędzy, więc będzie je kradł. Jest złym człowiekiem. U, trzeba go powstrzymać. A tutaj mamy kogoś, kto pragnie zemsty na Dominiku i to jest, to jest naprawdę spoko motyw. I to nie w taki sposób jak Shaw w siódemce, bo tam też mieliśmy motyw zemsty, ale ten motyw zemsty tutaj naprawdę ma sens. Jakby jestem w stanie zrozumieć, dlaczego Reyes jest naprawdę zły na Dominika. I wiecie co, to jest naprawdę dziwne, bo zazwyczaj Szybkich i Wściekłych nie ma logiki, a tutaj jest logika. Jestem zdziwiony. Dante Reyes mści się w sposób szalony, wręcz potworny w oczach Dominika. On chce zemsty w sposób jak najbardziej bolesny dla rodzinki Toretto. Oczywiście jak zwykle na siłę został wpleciony w fabułę z poprzednich filmów, ale ze wszystkich zmian, które do tej pory seria wprowadziła, powiedziałbym, że te wyszły tutaj najlepiej. Dante jako osoba jest okropnie szalony. Po wyjściu z kina ze znajomymi porównywaliśmy go wręcz do takiego dziwnego miksu Jokera z Jackiem Sparrowem, choć dla mnie osobiście Reyes to postać żywcem wyjęta z serii Far Cry.
Now we can finally shoot some goddamn guns.
I can't believe I'm gonna race the great Dominic Toretto.
Do tego, jak już wspominałem, czuć na każdym kroku, że film powstał dla nas, dla fanów poprzednich części, więc jeśli oglądacie od początku wszystkie odsłony, to wróci wam sporo wspomnień. To dość mały spoiler, ale w końcu poznamy losy człowieka z worka, który jest bity w jednej z odsłon przez Shaw. Nawet muzyka nawiązuje mocno do poprzednich odsłon, choć prawdę mówiąc ona wypada tutaj najgorzej ze wszystkich części, co jest naprawdę dziwne, bo zazwyczaj do jazdy samochodem miałem przynajmniej jedną nową piosenkę z kolejnej odsłony Szybkich i Wściekłych, a tutaj wydaje mi się, że nie będę miał żadnej. I tak, jak już wspominałem, Vin Diesel jest tutaj jak zwykle bogiem, czy półbogiem. Łamie wszystkie prawa fizyki, zresztą w zasadzie chyba wszyscy je łamią w tym filmie. No może poza głównymi postaciami, jak zwykle. Sceny akcji są jak zwykle absurdalne, nikogo to nie dziwi. Miejscami są wręcz bollywoodzkie, ale o tym warto wspomnieć. Film jest o wiele bardziej samoświadomy. Mam przez to na myśli, że twórcy coraz bardziej robią z tego takie kino superbohaterskie, choć oczywiście Vin Diesel nie zaczął nagle latać. W sumie nie wiadomo, co się stanie w ostatniej odsłonie. Ich supermocami jest oczywiście robienie rzeczy niemożliwych z pojazdami, głównie z samochodami i bycie niezniszczalnym, przynajmniej tak długo jak wytwórni to pasuje. Ale zauważyłem, że postaci w filmie coraz bardziej śmieją się z tego, jak bardzo są niezniszczalni. W ogóle ten film ma sporo scen humorystycznych, które o dziwo zapadły mi w pamięć. Zazwyczaj jak były takie sceny, to traktowałem to jako taki filler. Tym razem naprawdę jest sporo memów, które myślę, że wyjdą z tej odsłony. No i co ważne, w końcu rodzina nie jest niezniszczalna. I to naprawdę czuć przez cały film. W zasadzie całe Fast X jest o przegranych rodziny Toretto.
I ewentualnie jakichś pyrrusowych zwycięstwach, gdzie udało im się coś wygrać, ale to była taka przegrana de facto, bo stracili na tym naprawdę dużo. Niby coś ugrali, ale no nie wyszli na tym za dobrze. W przeciwieństwie do poprzednich kilku odsłon, gdzie The Street always wins, Reyes obraża ciągle rodzinę, śmiejąc się z tego, jak ten cały wymysł Toretto jest kruchy w porównaniu do rzeczywistości, a my często <laughs> śmiejemy się razem z nim.
The street always wins.
Zresztą w filmie padło trzydzieści razy family. Wiem, bo wziąłem notatnik do kina i notowałem to, a moi znajomi cały czas mnie tyrpali, jak ktoś mówił family. Choć na Instagramie powiedzieliście mi, że ta liczba jest o parę rodzin mniejsza, ale nie było zbyt wielkiej różnicy. Ale oczywiście jest też dużo minusów, które odczuwam. Jednym z nich jest to, że seria skręciła mocno w kierunku futurystycznego science fiction pełną gębą. Poprzednio były jakieś tam rzeczy typu God's Eye, auto lecące przez kanion na sznurze z mostu i tak dalej i tak dalej. Ale teraz podsumowałbym to tak. Vin Diesel chce być Avengersem. Pamiętacie agencję z poprzednich części? Teraz to jest po prostu S H I E L D z Avengersów, w sensie z Marvela. To jest To jest to samo. Po drugie, tak jak wam mówiłem, fizyka to żart. Każda sytuacja, która jest bez wyjścia, kończy się słowami z motywu przewodniego filmu, czyli pamiętaj, wystarczy wierzyć, że się uda. Jak będziesz wierzył, to na pewno się uda. Nic nas nie powstrzyma. I wiecie co? To nie działa, w sensie pierwszy raz Vin Diesel się myli. Przez cały film. Oczywiście jest dużo scen, gdzie Dominic Toretto po prostu steruje wszechświatem i nikt go nie powstrzyma. Nagle jego auto potrafi latać i jest niezniszczalne, zupełnie jak w poprzednich odsłonach. No, nikt tutaj nie jest zaskoczony. I oczywiście te wszystkie absurdalne sceny psują mi cały odbiór, bo można było je zrobić w sposób humorystyczny, albo po prostu inny, mniej głupi. I wtedy oceniłbym ten film o wiele lepiej. W zasadzie nie wiem nawet, jak ocenić ten film, bo to właśnie te sceny psują mi cały odbiór. I jedną z tych scen jest zakończenie, którego nie mogę tutaj wam zaspoilerować, ale jest po prostu głupie, jest absurdalne. To chyba najgorsze zakończenie, jakie widziałem w całej serii Szybkich i Wściekłych. Z jednej strony jest okej, ale no nie, po prostu nie. <laughs> Jest głupie. O tym porozmawiamy sobie już za chwilę. Szanowni, dzięki, że dotrwaliście do tej pory. Teraz zaczynamy fragment ze spoilerami, także jeśli chcecie posłuchać, co się dzieje w filmie, albo już obejrzeliście i chcecie zestawić swoje poglądy z moimi, no to zapraszam. Matko i córko, to zakończenie, to zakończenie było tak złe. Jak można było przywrócić Giselle do życia? Dlaczego?
Dlaczego? Jaki to ma sens? Po co? Po co? Dlaczego? Nie mogli przeznaczyć tych pieniędzy, które przeznaczone zostały na przywrócenie Gal Gadot do życia w tej serii, na nową postać, nie wiem, kolejnego brata Dominika Toretto, nie mam pojęcia, na jakieś fajniejsze samochody. Dlaczego? To był kolejny dowód na to, że nie możemy traktować żadnej śmierci w tym filmie poważnie. Mamy zresztą kolejny przykład postaci, która umiera w tym filmie, która miała w sumie taki redemption arc, bo bardzo podobała mi się postać zagrana przez Johna Cenę i ona umarła. Ale ta śmierć była na tyle głupia, że ja nie wiem, czy on wróci w Fast Eleven, bo jest spora szansa, że wróci, mimo że eksplodował. Dlatego, tak jak już wspominałem wcześniej w tym materiale, to jest już po prostu kino superbohaterskie. Te postaci mają jakąś niezniszczalną skórę, przecież Gal Gadot wyskoczyła w zasadzie z samolotu. Przy tej prędkości ona by była zmiażdżona. Nie ma żadnej opcji, żeby przeżyła. Nawet nie zero przecinek zero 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 ileś tam jeden procent szans na przeżycie. To jest po prostu zero. Jest niemożliwe, więc jedynym sensownym wyjaśnieniem jest to, że potrafi latać albo zamieniła się w She-Hulka. W każdym razie, jeśli przeżyła, to dlaczego jest po stronie Cypher? Dlaczego nie poszła do Hana powiedzieć: hej kochanie, żyję, może byśmy się spotkali. Do tego siostra Eleny. Po co ona tu jest? Jaki to ma sens? Czy naprawdę w uniwersum Toretto każdy ma nieskończoną ilość braci i sióstr, którzy po prostu pojawiają się, gdy poprzednia postać umrze? W sensie to jest tak, ktoś umiera i nagle pojawia się jego brat, albo nie, oni po prostu pojawiają się, bo tak Dominic Toretto potrzebuje, żeby się pojawili w filmie, bo family. Najbardziej absurdalny z całego filmu na pewno był Charger Toretto, ściągający na linach dwa helikoptery. To było po prostu głupie, to było, to było straszne, nie mogłem na to patrzeć. Czy, dobra, przepraszam, w zasadzie jedna z pierwszych scen była naprawdę absurdalna i naprawdę głupia, czyli Charger Toretto, o ile dobrze pamiętam, po raz kolejny, ścigający tym razem kulę. Przepraszam, to nie była kula, to była bomba, płonąca bomba, która nie wybuchła. Ale wiecie co? To, to mnie dość rozśmieszyło, bo pomyślałem, że po prostu Vin Diesel miał dzieci i te dzieci grały w Rocket League i stwierdził, że to jest fajna gra i trzeba to zrobić w Szybkich i Wściekłych. Nie mam innego pomysłu, jak na to wpadli. No i oczywiście te ostatnie dziesięć minut filmu, które były po prostu strasznie głupie. Z jednej strony mamy właśnie tą Giselle, która się pojawia, ale z drugiej strony, no, czy naprawdę ktoś wierzy w to, że umarła cała rodzina i Vin Diesel też umiera razem ze swoim synem? Nikt w to nie wierzy. Zresztą chyba pół sali kinowej śmiechało po prostu za każdym razem, jak Dominic Toretto próbował być poważny w tym filmie. No ale właśnie tak trzeba oglądać tą odsłonę i w zasadzie wszystkie ostatnie Odsłony tej serii. Jest wtedy o wiele lepiej. Twórcy chyba też już mają dość tych wszystkich absurdalnych sytuacji i też tworzą je trochę na siłę, właśnie po to, żeby pośmiać się razem z nami. Takie mam wrażenie, że ten film jest już po prostu humorystyczny na swój sposób. Zobaczcie choćby na scenę Hana jedzącego muffinki. <laughs> To było po prostu świetne. To była jedna z moich ulubionych scen z całej serii Szybkich i Wściekłych. Więc myślę, że właśnie w tą stronę idzie ta seria, że Dominic Toretto to będzie jedyna ta poważna postać, a cała reszta po prostu będzie śmieszkować. A no i to piękne nawiązanie twórców do polskiego klasyka, czyli bez honoru nie ma rodziny. Brakowało tylko, a bez honoru nie ma honoru.
A bez pałacu nie ma pałacu.
Podsumowując, ostatnio rozmawiałem z Oskarem Wadowskim na swoim kanale o tym, jak się relaksować i jedną z tych rzeczy jest właśnie oglądanie różnych odmóżdżających filmów. Dla Oskara jest to Bollywood, dla mnie są to Szybcy i Wściekli, czy granie w Jakuzę. Ta seria traktuje siebie już coraz mniej poważnie. Zresztą myślę, że aktorzy również traktują tą serię już naprawdę mało poważnie, poza oczywiście Vinem Dieslem. On myśli, że robi jakąś zbawienną, familijną produkcję wartą Oscaru, ale reszta, reszta już po prostu zbiera kasę i cieszy się z tego, że występują w takim filmie. Chyba się cieszą, nie wiem. Ja bym na ich miejscu się cieszył, bo w sumie fajne samochody. No i dużo kasy. W zasadzie zauważyłem, że ja i większość moich znajomych oglądamy te filmy tylko po to, żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, co głupiego tym razem wymyślili. No i nie oszukujmy się, jest tu też parę fajnych postaci, które uwielbiamy. Myślę, że to właśnie głównie dla nich to wszystko oglądamy. Ja na przykład zawsze będę uwielbiał wyluzowanego Hana. Łącząc to wszystko, a przede wszystkim właśnie samochody, absurdy, humor, można mnie naprawdę łatwo przyciągnąć do kina. Ale rozumiem, jeśli wy macie inaczej, nie musicie lubić tego samego co ja. Dlatego dajcie znać w komentarzu, czy będziecie oglądać Fast X, czy już obejrzeliście, czy nie macie zupełnie zamiaru. Tymczasem dzięki za oglądanie. Grazie e arrivederci.